Nie panujemy nad tym, że często zakochujemy się w osobach, których nie powinniśmy, że nie mamy nad tym kontroli.
Tak jak ty się stałeś moją ciemną stroną świata, dziurą w niebie, której nie
Ty myślisz, że ja to zrobiłam z wyrachowania, tak?
Nie było tak?
potrafię dziś załatać. Tak i ja się stanę czymś, co znika gdzieś po trochu.
Kiedyś byliśmy przyjaciółmi, może uda nam się znowu nimi być.
Twoją pustką, twoją czarną ścieżką bez powrotu.
Bardzo bym chciał, żeby to wszystko się nie wydarzyło. Na pewno nie w ten sposób.
Co masz robić? Masz walczyć o mnie!
Tak jak ty się stałaś moim znakiem zapytania, co mi życie nakazuje, czego mi zabrania.
Rozwodzisz się, czy chowamy się po hotelach? Czy może wynajmujemy mieszkanie i prowadzisz regularne podwójne życie? Nie wiem.
Tak i ja się stanę snem, co bezpowrotnie mija.
Jesteś porządnym człowiekiem i zawsze wybierzesz właściwe.
W tej koszuli czarnej, którą zawsze tak lubiłaś.
Czyli ty i ja na starcie jesteśmy przegrani.
Ty dobrze to wiesz,
Ty nigdy nie masz dla mnie czasu.
Czyli to jest moja wina.
trzeba nam iść, jak gdyby nic, jak
A nie jest tak?
Ty od Marcina.
gdyby czas wcale na pół
Dlaczego od Marcina? Ty też go oskarżasz?
Co ty się mieszasz?
nie przeciął nas.
Nie ja go oskarżam, tylko policja.
Trzeba nam iść, jak gdyby czas
Wierzę, że jesteś niewinny.
To wygląda, jakbyś miała obsesję.
wcale na pół nie przeciął.
Tak jak ty po sobie zostawiłeś piach i popiół. I to nieustannie ciemniejące niebo wokół mnie.
A pan, jak widzę, panie doktorze, ma szczególne uczucia do doktor Burskiej.
Tak i ja za sobą parę śladów
Bo gdybyś potrzebowała pomocy, to ja po prostu będę jak Bull Mastiff yy, pomieszany, nie wiem, z Terminatorem.
odciśniętych w tobie, wydeptanych w dzikiej
Więc teraz na poważnie pytam jeszcze raz, potrzebujesz pomocy?
Nie, dzięki.
trawie.
Tak jak ty po sobie zostawiłaś tak po prostu kilka dróg zerwanych, kilka wyburzonych mostów.
Aż chciałem o tobie zapomnieć. I co? Eksperyment się nie powiódł.
Tak i za mną w końcu pozostanie tylko cisza, której nawet bicia naszych serc nie będzie słychać.
A moje życie nie całkiem należy do mnie. Ja sam nie mogę go zmieniać, nawet jeżeli bardzo chcę. To jest koniec?
Czy to jest coś ważnego, Kazia? Julka, przepraszam.
Boję się, że spieprzyłam coś, co jest dla mnie najważniejsze w życiu. Staram się.
Mi zaufaj.
A ty nie.
Ty dobrze to wiesz, trzeba nam iść, jak gdyby nic, jak gdyby czas
Ej,
Błagam.
Nie traktuj mnie jak papierka po czekoladzie, no.
wcale na pół nie przeciął nas.
Ale może jeszcze nie wszystko stracone, co?
Ty dobrze to wiesz, trzeba nam iść, jak gdyby
Julka, ty się musisz do cholery w końcu na coś zdecydować.
I każdy z nas spróbuje ułożyć sobie życie, nie krzywdząc nikogo.
nic, jak gdyby czas wcale na pół nie przeciął.